Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Tarczyński Adam, Kościół Bożej Mocy Gdańsk. Dzisiaj chciałbym się podzielić kolejnym cyklem przypowieści. Pierwszą przypowieść o siewcy możecie Państwo znaleźć na kanale YouTube Kościół Bożej Mocy. Dzisiaj jestem w kontynuacji. Zatytułowałem to nauczanie jako przypowieść o soli i światłości. Kto ma, niech otworzy ze mną Słowo Boże i śledź to, co będę Ci czytał, bo to jest bardzo ważne też, żebyś miał zrozumienie słowa. Przypowieści zawierają wiele ukrytych rzeczy, które trzeba złapać objawieniem z Duchem Świętym. Będę czytał od piątego rozdziału. Tu są początki kazania na górze. Jezus zaczyna uczyć błogosławieństw i wymienia bardzo ważne cechy, którymi powinni być zaszczepieni wierzący w Boga ludzie. Mówi po pierwsze tak: błogosławieni miłosierni, ale bowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni ci, którzy łakną sprawiedliwości, oni będą nasyceni. Czytam piątą Ewangelię Mateusza. I zobacz dalej, ósmy werset mówi tak: błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni oglądać Boga będą. Zobacz, jak ważne cechy Jezus wskazuje w kwestii tych cech, które mają być widoczne w naszym życiu. Sprawiedliwi, miłosierni, czyli ci, którzy miłosierdzie okazują, tak, czystego serca. I dziewiąty werset jest bardzo ważnym wersetem, bo on mówi tutaj o tym, że błogosławieni pokój czyniący, ale bowiem oni synami Bożymi nazwani będą. I to jest bardzo ważny klucz dla nas. Człowiek, który czyni pokój, zaczyna wchodzić w wymiar tego, że jest przez Boga określony jako jego syn. Wiemy dobrze ze Słowa Bożego, że ci, którzy narodzili się z Ducha Świętego, są dziećmi Bożymi. Ale dziecko to jest dziecko, to jest małe, to jest niemowlak, to jest ktoś, kto potrzebuje ciągle pomocy. Natomiast to jest już większy wymiar. Jeśli ty jesteś osobą, wokół której roznosi się pokój, tak, pokój Boży, to wtedy masz wymiar do wejścia w pułap Syna Bożego. A to jest już w ogóle całkiem inne przełożenie, bo gdy sięgniesz do listu do Galacjan, otwórzcie list do Galacjan na chwileczkę ze mną, pokażę wam bardzo ciekawy fragment ze Słowa Bożego, który jest bardzo przydatny nam do życia. Tutaj jest taki, taki fajny w trzecim i w czwartym rozdziale z listu do Galatów fragment ze Słowa Bożego, który mówi przede wszystkim o synostwie Bożym na skutek mojej i twojej wiary. Wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Czyli widzisz, jeśli ty wierzysz w Jezusa Chrystusa, to masz od razu pułap przejścia na synostwo Boże, tak? Syn Boży. A z tym idzie bardzo ważna kolejna rzecz. Spójrz dalej do czwartego rozdziału listu do Galacjan.
Piąty werset mówi tak, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. I szósty werset mówi, jeśli jesteście synami Bożymi, przeto Bóg zesłał ducha swojego Syna do waszych serc, który woła Ojcze, tatusiu, i więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i też dziedzicem przez Boga. I to jest bardzo niesamowite objawienie dla mnie i dla ciebie, jeśli to zrozumiesz. Bo Jezus uczył jednej modlitwy, tak? W Ewangelii, jak go zapytali, jak się modlić, to on nie wyjął całego modlitewnika i nie pokazywał ludziom wielu modlitw, tylko pokazał jedną modlitwę, która wywyższa Ojca w niebie. I pierwszym, czym w ogóle zaskoczył wszystkich, to było to, że nazwał Boga, Boga, który stworzył niebo i ziemię, Ojcem. I mówi, tak się módlcie, Ojcze nasz. Też zauważ, że modlisz się nie Ojcze mój, tylko Ojcze nasz. Ojcze nasz wszystkich, nas wszystkich, tak? Tak jak gdzieś masz tłumaczone w słowie, że słońce wstaje nad wierzącymi i nad niewierzącymi, tak? Kochają się ci, którzy znają Boga i ci, którzy nie znają. Dlatego ta modlitwa pokazuje pułap zrozumienia, że to jest dobry Ojciec w niebie. Abba, słowo, które w oryginale jest tutaj przyniesione do listu do Galacjan, w tym szóstym wersecie czwartego rozdziału, pokazuje najwyższy wymiar zrozumienia taty. Abba to jest tatuś, tatuś, tatulek, ojczulek, tak? To jest ktoś, kto o ciebie dba. I mało tego, gdy ty jesteś, tak jak tu ci czytam, osobą, wokół której emanuje pokój Boży, która tworzy pokój, czyni wokół siebie, to wtedy jesteś też dziedzicem. I to jest kolejna niesamowita obietnica dla mnie i dla ciebie, bo jeśli jesteś dziedzicem, to jesteś dziedzicem wszystkich obietnic Bożych. Zgadza się? I Słowo Boże mówi, że ile tych obietnic jest, to jest w liście do Koryntian, ty masz się z nimi zgodzić, powiedzieć na nie tak i amen. Więc być może już tutaj masz odpowiedź, czemu twoje modlitwy są mało skuteczne. Mogą być właśnie mało skuteczne i nie docierać do nieba, przed Boży tron z powodów którychś tych zaniedbań, że albo nie wykazujesz miłosierdzia, albo nie jesteś sprawiedliwy, czyli jesteś w jakichś kompromisach, albo masz nieczyste serce, tak? Lub jesteś osobą, która nie wprowadza pokoju. I teraz bardzo ważną rzeczą jest też to, abyś zrozumiał, że ty jesteś dedykowany, jeśli wierzysz w Boga, zaznaczam, jeśli wierzysz w Boga i jesteś odrodzoną z Bożego Ducha osobą, to jesteś dedykowany, aby być tutaj solą tej ziemi, tak? I żeby być światłością świata. To jest niesamowita odpowiedzialność, którą na mnie i na ciebie scedowuje Jezus Chrystus, tak? I to jest bardzo ważne też, żeby to dobrze zrozumieć. Jezus mówi tutaj wprost w kolejnych wersetach. Wy jesteście solą ziemi. Jeśli ona zwietrzeje, czymże ją nasolą?
Na nic się już nie przyda, tylko po to, żeby była precz wyrzucona. Wy jesteście światłością świata, nie może się ukryć miasto położone na górze. Czyli zobacz, Jezus daje wymiar wierzącym w Niego i w Boga ludziom bardzo dużą odpowiedzialność, tak? Sól ziemi i światłość świata. I mówi, nie zapala się świecy i nie stawia się jej pod korcem, czyli gdzieś w przykryciu, tylko na świeczniku. I świeci wszystkim, którzy są w domu. Czyli to jest też kolejny fragment Słowa Bożego, który pokazuje, jakie, jaka odpowiedzialność na tobie ciąży. Jeśli ty się mienisz wierzącą w Boga osobą, to twoje życie musi być jawne dla wszystkich i ono musi świecić wszystkim, którzy są w twoim domu. Słyszysz? Wszystkim, którzy są w twoim domu. Ja wiem, że będą prześladowani. Ja wiem, że będą rozdwojenia, bo o tym Jezus mówił. Jezus mówił wyraźnie w kolejnych fragmentach słowa, że tam, gdzie On będzie, to przyjdzie też rozdwojenie. Przyjdzie miecz, który będzie ciął, który będzie różnił ojca z synem, tak, synową z teściową. Więc te rzeczy będą następstwem. Natomiast bardzo ważny jest szesnasty werset, bo to jest wymiar, do jakiego Jezus powołał ciebie jako wierzącą osobę. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. No i tu się już pojawia pewien problem, prawda? Nie jest łatwo być człowiekiem idealnym, zwłaszcza jeśli ty się dopiero urodziłeś na nowo z Bożego Ducha, jeśli poznałeś Boga, być może słyszałeś o Jezusie tydzień temu, miesiąc temu i twoje życie jeszcze jest w totalnej rozsypce, ale Jezus ciebie powołał do tego, żebyś był światłością tego świata i żebyś był solą tej ziemi. I mówi o rzeczach, które mają być jawne. Jeśli ty się mienisz Synem Bożym, to ty musisz przynosić owoc godny opamiętania. Ludzie muszą widzieć po twoim bogobojnym postępowaniu i życiu Ojca, tak? Mają widzieć Ojca twojego, który jest w niebie. Dlatego Jezus wielokrotnie zagadywany przez ludzi yy, nie był pytany w celu tego, żeby go czegoś nauczono, tak? Ten człowiek, który zadawał faryzeusz, czy tam uczeni w piśmie, próbowali Jezusa, krótko mówiąc, pochwycić na czymś. Oni nie chcieli nic od Niego wziąć, oni nie chcieli się niczego nauczyć, oni chcieli Go pochwycić. I Jezus im wprost mówił, waszym ojcem jest diabeł, bo spełniacie jego życzenia, jego pragnienia i według jego pożądliwości żyjecie. Więc wróćmy do początku. Ważnym zrozumieniem Tych podobieństw o soli, i jeszcze będę tutaj zaraz rozwijał dwie drogi i dwa fundamenty, jest najpierw zrozumienie prawidłowego, tak, błogosławieństwa, które ma przyjść do mojego i twojego życia poprzez cechy, które musisz w sobie wypracować. Czyli musisz być osobą sprawiedliwą, musisz być osobą cichą, czyli pokorną. Cicha to jest pokorna. Musisz być osobą, która jest miłosierna, tak? Miłosierna to jest taka, która przebacza. Jezus mówił, pragnę od was miłosierdzia, nie ofiary. Dzisiaj wielu ludzi nadal próbuje uczynkowością Boga kupić. Próbuje pokutować, nie wiem, w jakiś różny sposób kupić Boga lub go złapać za nogi. A to zupełnie nie będzie skuteczne, bo Jezus uczył tego w kolejnych przypowieściach o darowaniu długów dłużnikom i pokazał wyraźnie, jak mamy funkcjonować. Jeśli tobie darowano, to i ty musisz innym darować, czyli odpuszczać swoje, ze swojego serca. I to jest bardzo poważny problem w dzisiejszym Kościele. Wielu ludzi ma niepozałatwiane sprawy przebaczenia innym. A zgodnie z modlitwą pańską, jeśli ty nie odpuścisz, słuchaj uważnie tego, co mówię, jeśli ty w swoim sercu nie odpuścisz tym, którzy wobec ciebie zawinili, to i Bóg Ojciec nie odpuści twoich przewinień. I wtedy twoja modlitwa o chleb powszedni, o to, żebyś dostał pewne rzeczy, zupełnie nie dotrze do nieba. Rozumiesz to? Dlatego musisz być osobą miłosierną. Mało tego, masz mieć czyste serce, bo wtedy masz też obietnicę, że ujrzysz oblicze Boga. A kolejnym jeszcze błogosławieństwem jest, że ma się przez ciebie roznosić pokój Boży, bo to ci wymiar daje wymiar, rangę nazwania syna jako Syna Bożego, tak? Czyli tych, których doszło Słowo Boże, są synami i tych, którzy czynią pokój. Teraz zobacz dalszą część. Mamy kolejny fragment w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale, gdzie jest zatytułowane to jako dwa fundamenty. Każdy więc, kto słucha tych słów i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował swój dom na opoce, czyli na skale. Czyli widzimy już wyraźny rozdział. Ty możesz słuchać, ale możesz nie wykonywać. I dzisiaj jest wielu słuchaczy Słowa Bożego. Właśnie tak jak mówię, ludzi, którzy zadają pytania, którzy słuchają odpowiedzi, ale nic z tym nie robią i dalej zostają w miejscu, w którym byli. Natomiast jeśli ty będziesz wykonywał je, to tu jest dalej wspaniała obietnica, że gdy spadnie deszcz ulewny, gdy wzbiorą rzeki, powieją wiatry i uderzą na ten dom, na twój dom, on nie runie, gdyż był zbudowany na skale. Tak? Czyli Jezus wyraźnie pokazuje w tym fragmencie, że tylko od ciebie i ode mnie zależy, co będziesz miał w swoim życiu. Jeśli będziesz postępował zgodnie ze Słowem Bożym, to masz obietnicę, że cokolwiek przyjdzie do twojego i mojego domu, to musi się to usunąć, gdyż twoje życie, twój dom się ostoi. Czyli krótko mówiąc, masz za wkopany duży, potężny fundament, który pozwoli ci przetrwać największy kryzys, największy atak, największą tragedię. Natomiast każdy, kto słucha słów moich, to mówi Jezus, tak? Czyli słów Jezusa musisz słuchać przede wszystkim. Lecz ich nie wykonuje, przyrównany będzie do męża głupiego. I zaraz za tym masz kolejną przypowieść o pannach jakich? Mądrych i głupich. Tak, Jezus nazwał ludzi głupimi, tak? Głupimi, bo zawsze mówił, że są mądrzy, którzy słuchają słowa i przestrzegają, i są głupi, którym brak oliwy, którzy gdzieś się pogubią, idą w ciemność, tak? I potem mówią, o, to nie działa. Ale jest prosty wniosek. Jezus mówi, kto nie słucha, nie wykonuje, kto słucha i nie wykonuje, będzie przyrównany do męża głupiego, zbudował swój dom na piasku. Spadł ulewny deszcz, wzebrały rzeki, powiały wiatry, uderzyły, dom runął, upadek jego był wielki. Zauważysz, co tu w ogóle, zauważasz, co tu jest w ogóle napisane, że wtedy upadek będzie wielki. To nie będzie mały upadek, to będzie wielki upadek. I tłumy się dziwiły, tak? Bo Jezus uczył jako moc mający. Dlatego jest bardzo ważna rzecz, żebyś ty znalazł prawdę, żebyś znalazł prawdę swojego Słowa Bożego. Jezus mówi, że niewielu ją znajduje. Pamiętasz na pewno fragment kolejny ze Słowa Bożego, gdzie Jezus mówił, to wam, mała trzódko, upodobało się Bogu objawić tajemnicę Królestwa. Czyli widzisz sam, że tajemnice Królestwa nie są dla wszystkich. Tajemnice Królestwa nie są dla tych, którzy oglądają Teleexpress i Misia Uszatka przed snem, tylko tajemnice Królestwa są dla tych, którzy rozkoszują się Słowem Bożym, którzy jego strzegą, tak, którzy zasiewają je w swoim sercu. Wtedy Bóg będzie ci objawiał tajemnice, bo On to powiedział, że przyjdzie Duch Święty, który objawi wam wszystko, tak? Czyli bardzo ważnym kluczem jest rozpoznanie osoby Bożej, która jest Duchem Świętym. Jeśli nie masz Ducha Świętego, będziesz czytał tą książkę jak zwykłą książkę historyczną. Ale gdy przyjdzie Duch Święty, On będzie wprowadzał cię we wszelką prawdę. Skąd to wiem? Taka jest obietnica w Słowie Bożym. I jeszcze ostatni fragment, który chcę poruszyć, to jest też z Ewangelii siódmej, z dwudziestego, przepraszam, z trzynastego wersetu, bo tu czytałem wam o dwóch fundamentach i to jest bardzo ważne, żebyś ty miał zrozumienie, na czym budujesz, na czym budujesz swoją wiarę, tak? Ile zainwestujesz w Boga, tyle zbierzesz owocu. Ile zainwestujesz w swoją wiarę, tyle zbierzesz owocu, tak? Dzisiaj mamy bardzo y, dramatyczny bieg wydarzeń na świecie. Widzimy, że tragedia zarazy, tej, która przyszła z Azji, po prostu no, przeraziła świat. Dzisiaj ludzie są y, przerażeni, są wystraszeni, nie wiedzą, co będzie dalej, żyją w bardzo dużym lęku i strachu. Natomiast ja wiem, że do twojego życia może przyjść pokój Boży. Może przyjść ponadnaturalny pokój Boży, bo Jezus to mówił. Jezus mówił przede wszystkim w Ewangelii Jana: ja odchodzę do domu u Ojca. I co powiedział? Idę wam tam przygotować mieszkanie. I dalej złożył wspaniałą obietnicę. Niech się wasze serca nie trwożą i nie lękają. I powiedział, pokój mój wam zostawiam. I ty dzisiaj możesz realnie doświadczyć pokoju Bożego. Ty dzisiaj możesz realnie odczuć miłość, radość i pokój Ducha Świętego. Bo to jest przypisane, te cechy są przypisane Duchowi Świętemu. Jeśli jesteś w lęku, w strachu, to znaczy, że jesteś na złej drodze, bo to nie jest duch od Boga. Jest w Słowie Bożym napisane, nie dał ci Bóg ducha strachu, tylko ducha trzeźwego myślenia, ducha odwagi i ducha mądrości. Strach i lęk pochodzi od diabła, pochodzi od złego i tym cię karmią dzisiaj media. Tak? Jeśli będziesz się tym karmił, to będziesz się trząść w domu. Natomiast jeśli poznasz Ducha Świętego, jeśli zbudujesz dobry fundament na Słowie Chrystusowym i jeszcze ważną rzeczą jest, odnajdziesz prawidłową drogę, zaznaczam, bo są dwie drogi. Tak, czytam kolejną przypowieść. siedem Mateusza trzynaście. Wchodźcie przez ciasną bramę. Widzisz, brama jest ciasna. Jezus mówi, musisz wejść przez ciasną. Ktoś to kiedyś obrazowo widział, że ciasna brama to jest taka brama, która nie pozwala tobie przenieść majdanu, bałaganu życia dalej, w kolejny etap. Bo Słowo Boże mówi, że jeśli się rodzisz z Bożego Ducha, oto, tam jest takie dodane fajne słowo, oto wszystko stało się nowe, nowe. Czyli nie masz starego majdanu, nie masz majdanu związań grzechem, nie masz majdanu związania jakimiś używkami narko- narkotykowymi, tylko je zostawiasz. Stare plecaki, stary bagaż doświadczenia zostaje za tobą, tak? I masz wejść właśnie przez taką bramę, bo szeroka, przestronna wiedzie na zatracenie. I wielu jest takich, którzy przez nią wchodzi. Czyli Jezus mówi, wielu wchodzi na zatracenie, wielu idzie na zatracenie. Natomiast jeśli ty znajdziesz ciasną bramę i wąską drogę, to ona ciebie zaprowadzi do żywota. Ona zaprowadzi ciebie do miejsca pokoju. Ona zaprowadzi cię do miejsca bezpieczeństwa I tu jest zaraz za tym dodane, niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Do naszej społeczności miesiąc czasu temu trafił Grzegorz, człowiek, który nas słuchał, gdy głosiliśmy Ewangelię na ulicach Gdańska. Jego życie było w totalnej rozsypce. Był pod wpływem alkoholu, miał poranioną twarz i usłyszał od nas o Bogu, o Jezusie. I przyszedł do nas, i stanął przy nas, i prosił, żebyśmy się o niego pomodlili. Ja mu chwilę najpierw tłumaczyłem, czym jest Ewangelia, czym jest dobra nowina, bo pamiętaj, Ewangelia jest mocą Bożą każdemu, którzy wierzą, i Ewangelia jest tylko dobrą nowiną. I gdy ja mu głosiłem, jego serce zaczęło się pomocno być dotykane. On, pojawiły się łzy w jego oczach. Pomodliliśmy się o niego. Przyjechał do nas na spotkanie i po chyba na, na drugim spotkaniu podczas modlitwy został całkowicie uwolniony ze wszystkich związań, które były. Mówi, że nawet przestał palić papierosy, dostał taką łaskę, nie mówiąc już o piciu. Została uzdrowiona w cudowny sposób jego noga, którą miał połamaną, nie mógł pracować. Dzisiaj ma pracę, dzisiaj ma nowy paszport, dostał nowy bilet od Jezusa Chrystusa. Oto wszystko stało się nowe i to jest też dla ciebie. Jeśli tego słuchasz, to bardzo ciebie proszę, żebyś sięgnął do Ewangelii, żebyś zaczął rozważać Słowo Boże i żebyś też zrozumiał, że potrzebny jest Duch Święty, który cię przez to przeprowadzi. Bo musisz wybrać, musisz dokonać wyboru, czy chcesz być tym, który wybudował swój dom na skale, czy chcesz być tym, który znalazł tą wąską, ciasną bramę i przez nią przeszedł, bo to będzie też oznaczało oddzielenie do twojego życia. Zobaczysz szybko, że jeśli będziesz wzrastał w wierze i w objawieniu Chrystusa, wielu ludzi się tobą zgorszy, wielu ludzi będzie fałszywie o tobie źle mówić, wielu ludzi ciebie będzie przeklinać. A kolejną rzeczą jest też, żebyś doszedł do pułapu zrozumienia, że jeśli ty jesteś Synem Bożym, to wybacz, ale muszą za tym iść wyraźne owoce. Musisz czynić pokój, musisz nieść sprawiedliwość, musisz być osobą miłosierną. I te cechy spowodują, że wtedy ludzie będą widzieli nie po twojej gadce Boga, tylko będą widzieli po twoim postępowaniu, że potężny Bóg w niebie jest twoim Ojcem. A jeśli Bóg jest z tobą, któż może być przeciwko tobie? Więc nie bój się, nie, nie obawiaj się, nie bój się tego, że najdzie na ciebie jakaś choroba, bo Słowo Boże mówi, że Bóg będzie ciebie strzegł. Jest napisane, że aniołom moim przykazałem, aby ciebie strzegli. I nie urazi się twoja noga o kamień, nie umrzesz z powodu wirusa grypy, tylko masz szukać Boga całym sercem, znaleźć właściwą bramę, przecisnąć się przez nią, zostawić stare rzeczy, pozwolić im, żeby odpadły.
I zacząć mocno kopać. Najpierw będziesz musiał mocno kopać, żeby dokopać się do skały. I to będzie wymagało wysiłku od ciebie. Wtedy, gdy ty się dobrze przyczepisz do skały, to twój dom, twoja sytuacja ostoi się zawsze. Błogosławię tych, którzy tego słuchają. Zasubskrybuj sobie kanał, kanał Kościół Bożej Mocy Gdańsk. Tam znajdziesz moje kolejne nauczania. Jeśli będziesz pragnął nas poznać bliżej, możesz się skontaktować z nami poprzez Facebooka, możesz się skontaktować poprzez stronę Kościół Bożej Mocy na Facebooku lub przez YouTube'a. Szukaj nas. Usługujemy w mocy, modlimy się skutecznie o uzdrowienia, o uwolnienia. Mamy kilka świadectw całkowitego uwolnienia ludzi z narkotyków, z ciągów alkoholowych. Poza tym widzimy masę cudów, łącznie z tym, że znikają ludziom guzy, raki, śmiertelne choroby. Nawet mieliśmy trzy świadectwa w ostatnim czasie, że łuszczyca się wycofała. Niewyleczalna choroba pod wpływem mocy Bożej wycofała się z ludzkiego ciała. To jest potężny Bóg, w którego wierzę, i to jest potężny Bóg, którego chcę Tobie pokazać. Błogosławię Ciebie, jeśli to słuchasz. Wyłącz.